Witajcie znowu w naszym garażu. Ostatni film, który pojawił się na naszym profilu na YouTubie, w naszym kanale, to był film, który opisywał naszą podróż dookoła Polski tym oto motocyklem. Jak widzicie, motocykl jest w tej chwili rozbierany. Na filmie nie znalazła się ta informacja, ale na profilu facebookowym owszem. Pękła rama i nasza podróż zakończyła się na Mazurach. Tu jest dobrze widoczne pod główką, jak to wygląda. Prawa strona trzymała się jeszcze na takim rdzeniu, natomiast lewa zupełnie odeszła, tam takiego rdzenia nie było. Ta rama już wcześniej musiała być w tym miejscu naprawiana i no to wychodzą takie różne kwiatki, ale ogólnie podróż niezła, nie chcę o niej opowiadać, bo to szczegóły można znaleźć w różnych miejscach. Objechaliśmy Polskę, zostało nam wprawdzie jeszcze około 800 km, które chcieliśmy zrobić ścianą wschodnią z Mazur przez Podlasie, Zamojszczyznę, Bieszczady do domu. No, nieważne, dorobimy w przyszłym roku. Natomiast, żeby jeszcze w tym roku pojeździć z Puchlakiem, wziąłem się szybko za remont, to znaczy rozbieram go. Dzisiaj przyjadą koledzy, którym oddam ramę do naprawy. I myślę, że to będzie szybko zrobione, mam nadzieję. Przy okazji wyszło kilka drobnych usterek, pojawiły się jakieś tam szczegóły, które wprawdzie nie miały większego znaczenia, ale skoro już wszystko rozbieram, to będę miał okazję, żeby to skorygować. Wózek stoi osobno, okazał się super komfortowy. Wprawdzie ja w nim nigdy nie jechałem, ale moja żona była bardzo zadowolona i czasami się pojawiają takie pytania w jakichś różnych dyskusjach czy opisach, które robimy. Koledzy, którzy lubią podróżować motocyklem, pytają mnie, w jaki sposób namówić żonę do takiego podróżowania. Ja nie wiem, jak namówić żonę. Moja żona jest ze mną już od 40 lat i poznała mnie jako młodego chłopaka jeżdżącego motocyklem, więc nie było dla niej żadnym zdziwieniem, że zacząłem ją zabierać na wyprawy. Ale ostatnio trochę się zbuntowała o tyle, że zaczęła się bać na jazdy na tylnym siodełku.
Jak przekraczałem prędkość 50 na godzinę i chciałem włączyć trójkę, to mi waliła pięścią w plecy i darła się, że za szybko, więc wymyśliliśmy ten wózek boczny i to było super rozwiązanie, więc koledzy, którzy mają problem z żoną, proponuję super rozwiązanie w postaci wózka bocznego, super resorowanego. Nieraz było tak, jeszcze tydzień temu, że jadąc jakimiś nierównymi, bocznymi, dziurawymi drogami, ja walczyłem z motocyklem, żeby utrzymać się na drodze, a ona w tym czasie sobie jakieś SMS-y wysyłała. Po prostu wózek jest komfortowy, bardzo wygodny. Brakuje mu jednej rzeczy, szyby, która jeszcze poprawi komfort. No ale szyba jest dość skomplikowaną rzeczą, to znaczy sama szyba to szyba, ale w przypadku tego wózka to jest konstrukcja, która jest dość skomplikowana. Żeby wejść do wózka, kiedy jest zainstalowana szyba, trzeba ją położyć do przodu, wtedy się zainstalować, a potem ją zamknąć nad sobą. To jest trochę przypomina wejście do kabiny samolotu, ale jestem przekonany, że z tą szybą wózek będzie o wiele cichszy dla pasażera, o wiele bardziej komfortowy. Także może w przyszłym roku już nam się uda to zrobić, bo jakiś tam pomysł na zdobycie tej szyby jest. No i co więcej, rozbieram. Widać wszystkie w tej chwili szczegóły motocykla, to co w czasie podróży było niemożliwe do obejrzenia. Tak się przyglądam nawet w tej chwili, przypuszczam, że za chwilę jeszcze coś zobaczę, ale poluzowało mi się kilka śrub, o czym nie wiedziałem w czasie jazdy. Zgubiłem, o na przykład przedni błotnik, zgubiłem jedną śrubę mocującą, czy poluzowała się jedna śruba głowicy, czy jakieś tam inne drobiazgi. Gdzieś się pojawił wyciek oleju, gdzieś chyba tutaj przy skrzyni, będę musiał sobie się to przeanalizować, przyjrzeć się, ale ogólnie motocykl się wspaniale sprawdził. O, jeszcze mogę jedną rzecz sprawdzić. Ile zużył oleju, bo po zatankowaniu na full i dolaniu 1 litra ciągle jest niezły stan. Dobrze, na 2,5 tysiąca kilometrów można powiedzieć, że jakieś 1,5 do 2 litrów oleju. Nie jest źle. No i cóż, rozbieram, opisuję instalację elektryczną, wkręcam wszystkie śrubki w czasie rozbiórki na swoje miejsce. I jeszcze jedna rzecz, popatrzcie. To jest lakier proszkowy, który został zastosowany na wydechy o temperaturze odporności, znaczy o parametrach odporności na temperaturę do 350 stopni. I ten motocykl nie raz był przegrzany. Ja z nogami uciekałem, stojąc gdzieś w korku w upale, po prostu cudowałem, żeby mi się spodnie nie zapaliły, a te wydechy to wytrzymały jednak. Jest wszystko ok, tłumiki są czarne, takie trochę satynowe, ale takie właśnie, taki ten lakier proszkowy, żaroodporny ma wygląd. Także polecam, do 350 stopni. A wiem, że są jeszcze lakiery bardziej odporne.
To cóż, żeby nie przynudzać więcej, o, tutaj widać, że zgubiłem kawałek pedału rozrusznika, kopniaka, no ale to nie jest oryginalny, tylko nowy, nie ma straty, coś tam znajdę w szufladzie. Co więcej? Więcej to chyba słyszę, że jedzie jakiś widz, zdaje się, z Odrzykonia, tak? Miał przyjechać ktoś?
Tak.
No. Dobrze. No to cóż. Następna relacja chyba będzie z montażu już tego motocykla. Może w przyszłym tygodniu, oby.
Normalnie gadasz po 15 minut, teraz 6 i nie masz co dalej mówić.
No jak to?
Opowiedz jakiś życzliwość, coś, jakiś taki aspekt z podróży.
O, słuchajcie, no aspekt z podróży. To można by długo mówić, ale podróż była fantastyczna. To znaczy wielokrotnie, wielokrotnie byliśmy wspierani przez mieszkających gdzieś po drodze naszych... O, jest kolega. Wspierani przez naszych...
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry. Buty są, kask jest, okej. Przez naszych widzów i na przykład nawet zdarzało się, że nocowaliśmy u osób, których nie znaliśmy wcześniej, a okazywali się bardzo przyjacielscy i pomocni. No, podróż wspaniała i pogoda nam dopisywała i naprawdę wiele przejawów sympatii, przyjaźni po drodze. Super. Po raz kolejny przekonałem się, jak bardzo motocykl łączy. Przypuszczam, że jakbym jechał moim Volkswagenem Transporterem gdzieś tam w taką podróż, to nie byłoby ani razu takiego zjawiska. No ale to jest dzięki motocyklowi. Także dziękuję wszystkim, którzy mi pomogli w czasie podróży. Myślę, że będzie okazja się zrewanżować. Zresztą o, śmieszna historia. To może być jakaś taka klamra zamykająca naszą podróż. Motocykl wrócił z Mazur na lawecie. Wawrzyniec musiał po mnie jechać. Okazuje się, że taka zwykła motocyklowa laweta jest za mała na motocykl, na Harley'a z wózkiem, więc musieliśmy kombinować, jak go umieścić. Udało się przy pomocy jakiejś drewnianej konstrukcji. Trzeba było zdjąć koło wózka. No i jakoś udało się ten motocykl załadować na tą lawetkę, dowieźć tutaj do nas, do Odrzykonia. No i kiedy w sobotę miałem się brać za rozbieranie właśnie spuchlaka, zadzwonił kolega Maciek, który w ubiegłym roku objechał Harley'em WLA z wózkiem Polskę dookoła i wybrał się na zlot do Zagórza. No miał pecha, gdzieś tam na rondzie go wyniosło, wózek podniosło, coś tam nie wyszło z manewrem i skasował przednie koło. Tu gdzieś felga leży. Prosił, żeby jej nie wyrzucać, bo będzie miał na pamiątkę.
Tak się zakończyła właśnie, tak się zakończył przejazd przez rondo. I w sobotę rano, kiedy miałem się brać za spuchlaka, zadzwonił, że ma problem, że trzeba go ratować i jest w Zagórzu. No więc zdjęliśmy spuchlaka z przyczepy i sytuacja dla Maćka idealna. Konstrukcja była gotowa do transportu Harley'a z wózkiem. Pojechałem po niego i już z dużą wprawą, wiedząc jak to zrobić, po raz pierwszy w życiu, w zasadzie właściwie drugi. Zapakowaliśmy ten jego motocykl Harley'a WL-a z wózkiem na przyczepę. Przyjechaliśmy do mnie, dałem mu felgę. Na szczęście miałem taką od WL-ki i na jego piaście, na jego szprychach zapletliśmy moją felgę, żeby mógł wrócić do Warszawy. Wrócił szczęśliwie, bezpiecznie, udało się. Także pomagając Maćkowi trochę odpłaciłem za pomoc, której mi udzielono na trasie kilkakrotnie, między innymi Rysiek Brodziak holował mnie tak samo, bo miałem problem, ścięło napęd na tylnym kole, także tak to jest wśród motocyklistów. Raz ktoś nam pomaga, raz my komuś. Oby tak zawsze było. Wystarczy minut?
Wystarczy.
Dobrze, to dziękuję bardzo. Do zobaczenia.